Jeszcze spaść, to dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, chciałbym was bardzo mocno przeprosić za moją głupotę na poprzednim filmie. Tak w grubym skrócie. Byliśmy solo w Budapeszcie i każdy z nas miał znaleźć jakąś atrakcję. Ola wzięła mnie na rejs statkiem, ja natomiast na TripAdvisorze zauważyłem buty, które stoją na rogu. Takie metalowe jakby posągi butów. No i ja zabrałem Olę na tą atrakcję i dość rozrywkowo podszedłem do tej atrakcji, nie weryfikując, co to jest. A okazało się, że był to pomnik upamiętniający ofiary Holokaustu. Najmocniej za to przepraszam. Moja głupota. Przyznaję się bez bicia. Mogłem to zweryfikować. Nie zweryfikowałem tego. Po prostu zobaczyłem buty na brzegu na zdjęciu, pobrałem lokalizację i to tyle. Zresztą no nie ma co się tłumaczyć. Przepraszam. Dobra, teraz czas na moją atrakcję. 15 minut z buta.
A no to idziemy. Paweł.
No jak dotykam pomniki, to dotykam, nie? Dochodzimy już do naszej atrakcji. Idź tyłem.
No.
Musisz z bliska to zobaczyć, bo to jest naprawdę mocne. Uwaga, uwaga, gotowa?
No.
Obróć się.
No, tak myślałam, że o to chodzi.
<laughs> Zajebiste, co?
Ale... No!
To jest atrakcja, nie jakiś rejs. Patrzcie widzowie na to, buty.
Ale to nie są prawdziwe buty.
No to są metalowe buty.
No i co? I to jest ta atrakcja, buty.
Tak i co ciekawe, na jakichś TripAdvisorach i tak dalej, to jest jedna z topowych atrakcji. No zobacz, ile ludzi tu przyszło.
No.
Widzisz, a na rejsie było pusto. Nie było ludzi.
Ale na rejsie chociaż zobaczyliśmy trochę Budapesztu.
Ale nie widziałaś butów. A Budapeszt możemy...
Widziałem, bo tam płynęliśmy.
Ale zobacz, stoimy tu i widzisz Budapeszt. A płyniemy tam statkiem i nie widzisz butów, musisz podejść.
Widzowie, zdecydujcie w komentarzach.
No, jakby Budapeszt możesz zobaczyć z lądu.
Nie no, buty też są piękne, jak najbardziej.
Fajne.
Ale moja atrakcja mi się osobiście bardziej podobała.
Ja jestem wielkim fanem butów. I powiem, że w tych butach kiedyś musiały być stópki.
Chodźmy już stąd.
Wlatują teraz przebitki butów. Gotowe. Idziemy jeść?
To co? No.